Dzień dobry, moi kochani, witam Was ponownie na moim kanale. Wyglądam jak szalona, ale słuchajcie, jest 6 rano i obudziły nas syreny. Bo nie wiem, czy wszyscy wiecie, ale Oklahoma jest w tak zwanej Alei Tornad. I od rana wyją syreny, że jest Tornado Watch. Jest różnica między Tornado Watch a Tornado Warning. Watch to jeszcze nie jest jakieś, wiecie, nie wiadomo jakie wielkie zagrożenie, ale no, ojejku, zaczyna na mnie padać deszcz. Ale no ogólnie u nas zaczął się już tak zwany sezon na tornada, czyli w opisie tego vloga podlinkuję Wam kilka moich rolek, które wrzuciłam na Instagrama w tamtym roku, gdzie po prostu słychać właśnie fajne burze, widać fajne rzeczy. Oj, zaczyna już konkretnie padać. Ogólnie obserwuję na apce, kiedy burza będzie dokładnie nad nami i stoję przed domem, podziwiam widoki, oglądam i no zobaczymy, co się będzie działo.
Ojejku, powiem Wam, że wiatrzysko jest mega mocne. Tak, w Oklahomie mamy tornada. Jest tutaj też tak zwany sezon na tornada, który właśnie zaczyna się tak, bym powiedziała, pod koniec marca i trwa no różnie. Oficjalnie niby się mówi, że do czerwca. No i teraz Sylwia, jak ty tam możesz mieszkać? Jak mieszkać w takim miejscu? Przecież to nie jest normalne, to trzeba się wyprowadzać i tak dalej. No moi drodzy, matka natura jak będzie chciała nas dopaść, to dopadnie nas wszędzie, niezależnie gdzie jesteśmy. Oklahoma ma tornada, tak samo Teksas, Floryda ma burze tropikalne i huragany, inne stany też, Kalifornia ma pożary, jeszcze inne stany mają po prostu epokę lodowcową, a w Polsce na przykład są powodzie. Każdy zakątek świata coś ma. Oklahoma przede wszystkim jest stanem bardzo świadomym tego, jaki ma klimat, więc jest bardzo dobrze przygotowana na tornada. No więc w Oklahomie domy często mają piwnice, szczególnie domy takie, wiecie, starsze budownictwo, bądź właśnie mają już wybudowane schrony. Jest dużo domów, które mają takie schrony podziemne na zewnątrz. Takie miejsca jak szkoły, przedszkola, supermarkety, centra handlowe. Naprawdę, naprawdę schron jest tutaj na każdym rogu. W Oklahomie w każdym jednym domu jest pomieszczenie, które jest bez okien i jest z dala od jakby, wiecie, rogu domu, czyli jest na prostej ścianie bądź jest w samym sercu domu. Jest to pomieszczenie, gdzie rodzina może się schować, jeżeli sytuacja będzie tego wymagać. W przypadku mojego domu, naszym takim pomieszczeniem, które ma wzmocnione ściany, jest nasza gościnna łazienka i tam ściany są zbudowane totalnie inaczej, są wzmocnione metalem, ale w tamtym roku robiłam rolkę na Instagrama, w której pokazywałam, że w Oklahomie są takie sklepy, w których można kupić schron i te schrony można sobie spersonalizować. Można je zbudować do potrzeb własnego domu, własnej rodziny. Tutaj na apce widać tą burzę i po prostu widać, że dosłownie przeszła ona bardzo szybciutko. Już po ptokach. Burza, burza i po burzy. Haha, ja jadę właśnie do fryzjera, dlatego takie mam włosy nieogarnięte. Ogólnie to powiem Wam, że ja przestałam farbować włosy jakieś 2 lata temu. Stwierdziłam, że dosyć rozjaśniania, dosyć pasemek, dosyć zmieniania kolorów, tonerów i tak dalej.
Stawiam na swój naturalny kolor. Jedyne, co robię, to takie money pieces, czyli takie dwa jaśniejsze pasemka tutaj z przodu. To jest jedyna rzecz, którą robię. Ja zawsze miałam cienkie włosy, niestety, ale Pan Bóg, los, cokolwiek, nie dali mi grubych, gęstych włosów. Ja doczepiam sobie pasemko włosów dla zagęszczenia i to jest taka ta metoda doszywana, że te włosy, wiecie, nie ma tam jakiejś keratyny, klejów i tak dalej, tylko to jest jakby takie no doszywane. I właśnie dzisiaj będę wymieniać pasemko na nowe. Kupiłam sobie nowe włosy, jak byłam we Włoszech i włosy są bardzo ładne, w ogóle fantastyczna jakość i tak dalej. Są trochę dłuższe niż jak moje włosy, bo był taki okres, że ja sobie przedłużałam włosy. Mi się bardzo włosy przedłużane podobają. Przestałam farbować i przestałam robić wiele rzeczy ze swoimi włosami, to moje włosy zaczęły też rosnąć jak szalone. I po prostu to pasemko, które mam doszyte, no to no ono już jest tylko i wyłącznie dla objętości. O długości to mi totalnie nic nie daje. Moje włosy już przerosły po prostu to pasemko. Kupiłam sobie nowe włosy i one są dłuższe niż jak moje, więc będzie też troszeczkę efekt przedłużenia, ale nie będę z tego powodu przecież płakać, no nie? Będę po prostu jak ta Glinda z Wicked. Będę tak. Tak będę po prostu robić tymi włosami. Moi drodzy, ja już wyszłam od fryzjera. Jezu, jakie te włosy są długie! Mega mi się podobają. Jest bosko. Super. Przyjechałam, słuchajcie, do Whole Foodsa, bo tutaj sprzedają taki twarożek firmy Good Culture i on jest, słuchajcie, tak po prostu dobry. Chodzi za mną już od kilku dni, więc jesteśmy. Ogólnie Whole Foods jest znany z tego, że można tutaj kupić zdrowsze jedzenie, czy lepszej jakości produkty, no nie wiem, na pewno zdrowsze, no ale też to idzie ze swoją ceną. Ja na przykład Whole Foodsa lubię, bo zawsze mają naprawdę bardzo fajne kwiaty i niedrogo w porównaniu z innymi sklepami. Ojejku, zobaczcie na te, no takie już trochę padnięte, no ale fajne.
Zobaczcie, w Whole Foodsie można za to kupić kubki z firmy BrüMate. One bardzo są podobne do Stanley'sów, ale ponoć są o wiele lepsze, ponieważ nic nie ciekną, o wiele dłużej trzymają zimno czy ciepło. No i na przykład mi się bardzo podobają te kolory, chociaż wolałabym taki jasny, biały. Są też kubki z Hydro Flask i ta firma też jest bardzo popularna, dużo osób sobie ją ceni. Naprawdę ładne kolory, podoba mi się ten różowy i bordowy. Ale jeżeli miałabym jakieś kupić, to chyba postawiłabym na tego BrüMate'a. Jest, słuchajcie, twarożek, który uwielbiam. Biorę dwa. Bo co? Mam Whole Foodsa nie po drodze. Zobaczcie, mają też kubki z firmy Owala, nie wiem, czy dobrze to wypowiadam, ale wiem, że Patrycja bardzo sobie chwali te butelki. Mają bardzo ładne kolory, mi się osobiście podoba ta. Ładna jest. Ja wolę takie, wiecie, te kubki z rączką, z rurką, niż jak takie bez rurki. Ale no, naprawdę fajne i cenowo też nie ma tragedii. Mają też kubki z firmy Simple Modern i też bardzo fajne kolory. Ten z czeresienkami jest naprawdę fajny. Simple Modern, też fajna firma. O Jezu, zobaczcie na ten, jaki boski. Ej, ten jest fantastyczny. Ten mi się mega podoba. Jak ja nie jestem kolorową osobą, tak ten kubek mega mi się podoba. Mega mi się podobają moje nowe włosy.
Jechałam do domu i słuchajcie, były takie cholera jasna korki. Mówię, nie no, nie będę stała, no nie wytrzymam. I zboczyłam. Chciałam sobie przyjechać dookoła bocznymi drogami i przyjeżdżam obok jednego lumpa. I to w zasadzie był ten lump, w którym kupiłam marynarkę z niespodzianką. I mówię, dobra, zajadę tam. Zobaczę, co mają ciekawego. I słuchajcie, dobrze, że ja pojechałam. Dobrze, że ja tam zajrzałam, bo słuchajcie, deal życia. Po prostu deal życia. Kupiłam torebkę markową, nowiutką, totalnie nieuszkodzoną za $5. Torebka do biura. To jest torebka po prostu idealna na podróże, idealna na laptopa, bo zobaczcie, tutaj są kieszonki. Wszystko jest po prostu ona nowiutka. Jest ideolo. Tak, ładna, nieuszkodzona, żadnych zadrapań. Zaraz muszę ją sobie wyczyścić, bo jest troszeczkę okurzona. I tutaj z boku jest marka. I słuchajcie, to jest marka Freya New York. Kiedyś, słuchajcie, szukałam właśnie sobie torebki do ofisu, taka, wiecie, żeby laptop wszedł, wszystkie notatniki, długopisy w ogóle, żeby nawet kubek mi wszedł i żeby ona była taka właśnie pojemna, praktyczna. I wyskoczyła mi ta marka na Instagramie i mówię, o Jezu, jakie fajne, takie przemyślane i jakość, i dobre opinie i w ogóle $400 plus. $400 plus. A te, które mi się podobały najbardziej, no to tak 500 plus. I słuchajcie, dzisiaj na lumpie. No idealna nówka, funkiel, nieśmigana. Za $5. No jest po prostu fantastyczna. Tutaj czuć jakość. Tutaj po prostu czuć jakość. Robię sobie jedzonko. Będą dwie kanapeczki, jajko sadzone, pomidorek i twarożek z Whole Foodsa. Oglądam właśnie Anię z Family Beauty Box. I Ania opowiada, że się przeprowadza, więc oglądam, bo jestem ciekawa, no. Ale dobra, robimy jedzonko.
Patrzcie, nie mogę. O. Zjadłam, chwilę pogadałam z koleżanką, później poszłam troszeczkę porobić przed domem w kwiatkach. Później zchillowałam, obejrzałam nowy odcinek tego serialu, który oglądam na Hulu. The Perfect American Family, czy jakoś tak. I tyle. Trochę ogarnęłam, ale tak nie za dużo. A teraz o, szykuję się do wyrka. Plan był taki, że jutro miałam wsiąść w samolot i skoczyć sobie do DC, ale Julce się zmieniły plany, więc nie będę do niej leciała. Ale to nic, odbijemy sobie następnym razem. I w zasadzie tak nawet myślałam, czy nie pójść po prostu do pracy. No później stwierdziłam, kurczę, tak czy siak muszę te moje dni wolne wybrać, więc why not? Zrobię sobie długi weekend, no bo czemu by nie? To już ta pora roku, że się sadzi kwiatki, człowiek już po prostu zaczyna coś robić w ogródku i pomimo, że noszę rękawiczki, to mam takie po prostu suche dłonie, ale to już tak strasznie. W samochodzie mam Regenerum do rąk i używam tak o w ciągu dnia, ale mimo wszystko mam po prostu bardzo, bardzo suche dłonie. Czekaj ta maseczkę na oczy, pod oczy nałożymy. Przywiozłam sobie z Polski takie, wiecie, płatki żelowe z Isany. Ale coś ciulowo je wyjmuję. Miało być estetycznie, a wyszło jak zwykle, no. Jesus. Płatki pod oczy hydrożel, intensywna pielęgnacja kwasem hialuronowym i olejem z awokado z efektem intensywnego nawilżenia. Ideolo. Ale zanim się walnę do wyra i znajdę sobie jakiś film, to pokażę Wam szybciutko dwie rzeczy, które kupiłam. Co kupiłam na te dłonie, na te strasznie suche dłonie. Moja koleżanka poleciła mi takie maski na dłonie z Amazona. I słuchajcie, kupiłam je i jest tutaj 6 masek. Zapłaciłam za nie, były na promce niecałe $7. I przyszły bardzo szybko, bo zamówiłam je jakoś nad ranem, jak wstałam. I słuchajcie, po południu już były. Amazon. Ekspresowo. Kolejną rzecz, którą chciałam Wam pokazać. Kilka osób na Instagramie pytało się, gdzie można zamówić z dostawą do Polski albo do Niemiec. Było chyba też pytanie do Anglii.
Takie spreje, żele antybakteryjne w sprayu z firmy Touchland. One, słuchajcie, są bardzo fajne. Ja też bardzo lubię te żele do rąk. Pięknie one pachną, faktycznie są takie nawilżające i bardzo kompaktowe. Mam chyba po prostu z 10 tych żeli. Sama je bardzo lubię, no ale nie zmienia faktu, że jeden kosztuje kurczę 10 dolarów w Targecie. I słuchajcie, chciałam Wam powiedzieć, że nie wiem, kto sprzedaje takie żele, żeby można je było zamówić sobie z wysyłką do Europy. Nie mam pojęcia, ale jeżeli ktoś wybiera się do Stanów, to chciałam Wam powiedzieć, że Walmart wypuścił właśnie dupsy. Dupsy tych żeli i powiem Wam, że pachną one rewelacyjnie. Gdzieś w którejś torebce mam ogórkowy i jest po prostu kosmos. Bardzo fajne takie właśnie dłonie są nawilżone. Przepięknie pachnie i zapach na dłoniach się bardzo fajnie utrzymuje. Kosztują, słuchajcie, 2 dolary z groszami i kupiłam sobie aż 3. I właśnie mam ogórkowy i kupiłam też berry, czyli jakiś właśnie, nie wiem, jagodowy, jeżyny i cytryna z limonką. I też są takie właśnie ładne, estetyczne. No i no lepiej wydać, o, światło miga, lepiej wydać 2 dolary z groszami niż jak 10, no nie? Także chciałam Wam tylko dać znać. Ale no nic, moi drodzy, ja uciekam, żegnam się z Wami. Mam nadzieję, że mój nudny <laughs> dzisiejszy vlog Wam się podobał. Idę się położyć, odpalę sobie jakiś film i na pewno dam znać, jak sprawdziły się te maseczki na dłonie. A tymczasem dobranoc i do zobaczenia w następnym vlogu. Pa!